Blaut, Deyna, Ćmikiewicz zostawia piłkę tak, Nowakowi, sam idzie po prawej stronie. Legia sześcioma zawodnikami teraz atakuje, Nowak, Deyna. Niedobrze leży tam, jak Państwo widzą, piłkarz w ciemnym stroju, to Zygfryd Szołtysik. Sędzia pokazuje jednak grać dalej. Deyna, Gadocha. Minął czterech, Cypka, Gomola, gol! A więc, proszę Państwa, dosłownie 30 sekund przed bramką mówiłem o tej trochę bardziej ospałej grze Górnika, że bardziej Górnik patrzy na zegar, jak na to, co się dzieje na boisku. No i zemściło się to. Legia wyrównała na 3 chyba i pół minuty przed końcem spotkania.